Cześć zyska. jestem ROXEC, a w tym odcinku pokażę Wam jak dropnąć kolejne jajko. Znaczy jak zdobyć kolejne jajko? No i dzisiaj jesteśmy ogólnie w grze Astral Hard. I jak, no jak na początku tutaj jesteście, to musicie kliknąć play event EH20. Klikam sobie. Wybieram sobie AHT, czemu nie? Na start Okej, okay. i miła teraz ładuje gierkę, więc spoko. Mam już kropkę zamiast myszki. Kurde, ciekawie. Jakaś muzyczka jest. Ale nie ma ekranu. Dobra, jest. Yy, na kusie bierze broń. O, dobra, dobra. Takie rzeczy dam. dam. sobie radę. Okej, okay, wow, jakie ja chodzę szybko. Dobra. I teraz ogólnie musicie sobie podejść tutaj do tej babki do Alicji. Klikamy Y. Klikamy Yeah. Dobra, nie wiem, jak to się pomija. E, no nie chce się to pominąć. Dobra. I teraz ogólnie do końca filmu mi się nie nagrał głos, słabo bardzo, ale powiem Wam jak to szybko zrobić po prostu zbieracie sobie takie perły z mobów Jak tutaj będziecie mieli dwie, dwie perły na tych slajmach to idziecie do kolejnego punktu. Następnie tam zdobywacie kolejne dwie, dwie perły I jak zdobędziecie te dwie perły, to po prostu idziecie do ostatniego punktu, tam zdobywacie jedną i dostajecie po prostu jajko. Więc nie jest to jakieś trudne, po prostu musicie trochę pobiegać. No i co? I dzięki za odcinek, bo będziesz zostawić kapkę w górę Sorry, jeżeli nagrałem dźwięku. No zapomniało mi się, przepraszam Was, narka.